Dzień dobry, w dzisiejszym programie zaprezentujemy Państwu osobę Renaty Kosin, pisarki, która w ostatnim czasie zadebiutowała swoją pierwszą powieścią pod tytułem Mimo wszystko Wiktoria. Autorka jest rodowitą Podlasianką, jednak jak twierdzi, to właśnie tu na Warmii odnalazła swój prawdziwy dom.
To jest mój drugi dom. Pierwszy Podlasie, drugi Warmia.
Barczewo urzekło Renatę Kosin na tyle, że postanowiła zgłosić je do konkursu na najbardziej gutowskie miasto w Polsce, w którym poszukiwano miejsca odpowiadającego fabule trylogii Cukiernia pod Amorem autorstwa Małgorzaty Gutowskiej-Adamczyk. Ta trzytomowa saga to ostatni bestseller polskiej literatury, a dzięki pisarce to właśnie nasze miasto ten konkurs wygrało.
Już czytając książkę pani Małgorzaty, zwróciłam uwagę, że miasto, które opisuje, które jest fikcyjne, które wymyśliła podobno od początku do końca, bardzo mocno przypomina Barczewo. Jest staw, jest piękna starówka, jest wykopany szkielet na starówce, także w zasadzie wszystko się zgadzało. I po chwili w internecie pojawi się konkurs na miasto najbardziej podobne do Gutowa. Postanowiłam napisać i ku mojemu ogromnemu zaskoczeniu Barczewo wygrało. Z tą wygraną, o ile wiem, będzie wiązało się to, że Barczewo będzie brane pod uwagę przez producentów, kiedy będzie realizowany film na podstawie powieści trylogii pani Małgorzaty. I nie wiem, czy zostanie wybrane, ale na pewno myślę, że będzie rozważana taka opcja.
Jak mówi autorka, chciała napisać książkę o kobietach i dla kobiet w taki sposób, by każda z czytelniczek mogła odnaleźć w niej trochę samej siebie.
Książka jest o kobietach. O kobietach trudno powiedzieć jakich, bardzo różnych. Są cztery bohaterki tutaj. I te cztery kobiety są bardzo, bardzo różne. Po prostu tak skrajnie odmienne. Mimo że się przyjaźnią, to jakoś tam się charakterologicznie uzupełniają. I dlaczego tak różne kobiety? Po to, żeby każda czytelniczka, kobieta, która książkę przeczyta, mogła w którejś z bohaterek znaleźć kawałek swojej historii.
Mimo wszystko Wiktoria to dość zagadkowy tytuł, co więc oznacza?
Tytuł jest kluczem. Powiedzmy, że to jest tak, jakby czytelnik dostał pewne rozwiązanie w zaklejonej kopercie. On je ma, ale znajdzie je dopiero jak przeczyta książkę.
Pisząc o kobietach, autorka starała się ukazać jak najwięcej elementów, które współtworzą żeński świat.
Ja sobie spisałam najpierw wszystkie te elementy, które tworzą kobietę, które się na kobietę składają, wszystko, co jej dotyczy, czyli i I ta powierzchowność, ta moda, o której pani przed chwilą mówiła, i wnętrze, i to, co towarzyszy jej życiu, czyli rodzina, dzieci, praca, realizacja własnych pasji, jakieś tam elementy związane z przemijaniem, tak, z tym, że kobieta się zmienia z wiekiem i co to oznacza, albo czego nie musi oznaczać. I to wszystko czytelnicy odnajdą w książce.
Renata Kosin jest osobą otwartą na współpracę z innymi ludźmi. W przeszłości prowadziła dwie grupy teatralne.
Jedną przy gimnazjum w Barczewie, a drugą bardzo krótko przy Centrum Kultury w Barczewie. I pierwsza grupa, którą prowadziłam, nazywała się Atergo i to był właśnie teatr profilaktyczny. Właśnie poruszane były wyłącznie te tematy trudne, o których wspominałam wcześniej. Miałam świetną młodzież. Przygotowanie spektakli było przyjemnością, naprawdę. <laughs> Poza tym scenariusze, które tworzyłam w ten sposób, żeby nie wymagały jakiejś trudnej scenografii, żeby to, co chcemy pokazać, można było pokazać wszędzie, nawet gdzieś tam na trawie, w plenerze, bo w zasadzie potrzebna była tylko ta młodzież z nauczonym tekstem, nic więcej. I wygrywaliśmy często na różnych konkursach.
I chociaż mówimy o debiucie pisarskim, to swój pierwszy sukces wydawniczy autorka miała, wydając zbiór scenariuszy.
Scenariusze powstały przypadkiem, ze względów takich czysto praktycznych. Ja prowadziłam teatr profilaktyczny i nie mogłam znaleźć. Po prostu poszukiwałam w księgarniach, w internecie scenariuszy na temat, który mnie interesował, czyli tam alkohol, profilaktyka AIDS i tego typu nieprzyjemne sprawy. I stwierdziłam, że spróbuję napisać. I kiedy napisałam pierwszy scenariusz, okazało się, że dużo prościej jest napisać ten scenariusz, niż znaleźć cokolwiek na temat, którego się poszukuje. I tak powstało na tyle dużo scenariuszy, że stwierdziłam, że dlaczego mają się marnować w mojej szufladzie, może ktoś inny skorzysta. Wysłałam do wydawnictwa, wydawnictwo przyjęło, poprosiło o jeszcze. No i w ten właśnie sposób powstał zbiorek.
Jak twierdzą bliscy pisarki, jest ona osobą rozsądną i poukładaną.
No, mama jest bardzo w domu wyrozumiała. <laughs> Czasem wybacza, jak coś się przeskroi w domu.
Zawsze byłam zachwycona właśnie domem pani Renatki, takim wszystko jest na swoim miejscu. Po prostu czasami było tak, że bałam się rozsypać cukier, tak, no bo takie właśnie jest wszystko poukładane. I taka jest też pani Renatka, taka właśnie delikatna, koronkowa, tak jak tutaj Wspomniany jest tak o książce i w książce, a jednocześnie jest taką mocną, twardą właśnie taką kobietą.
Wszystko jest w segregatorkach, w szufladkach, podpisane, poukładane, ale nie jestem pedantką do tego stopnia, żeby nie można było rozsypać cukru. Myślę, że są pewne granice rozsądku i moje zamiłowanie do porządku nie polega na bieganiu ze ściereczką, wycieraniu kurzu, tylko bardziej na tym, żeby po prostu każda rzecz rzeczywiście stała na swoim miejscu i łatwo było ją znaleźć.
Zorganizowana, ale jednocześnie energiczna i posiadająca wiele pasji.
Właściwie w niej jest wszystko to, co jest w tych kobietach, o których czytamy. Jest i pasja ogromna, i ogromna chęć poszukiwania, chęć podróżowania. W niej tak naprawdę w każdej z tych bohaterek można kawałek Renaty dostrzec.
Jedną z wielkich pasji autorki są podróże.
Byłam w wielu krajach Europy, ale tak bardziej na południe, ponieważ ja jestem ciepłolubna, więc jeszcze Skandynawia przed nami. I miejsca, w których byłam, pojawiają się też w książce. Nie wszystkie, wybrane. A moim ulubionym krajem, do którego na pewno wrócę jeszcze nie raz, byłam dopiero 2 razy, jest Grecja. I to widać w książce, że ja tę Grecję lubię najbardziej.
Kiedy nie podróżuje, lubi w domowym zaciszu zajmować się ogrodnictwem i eksperymentować w kuchni.
Robię wiele rzeczy, których w ogóle nie muszę robić, prawda, że przecież można kupić wiele roślin, ja je wolę wyhodować. Można kupić koperek, ja go wolę wyhodować i zmagam się tutaj z tymi naszymi winniczkami kochanymi, których mamy na Warmii dużo. I hoduję ziółka, nie hoduję marchewki, tak? To, co w ziemi się, hoduję zielone, żeby mieć na bieżąco. I nie lubię codziennego gotowania obiadu, przyrządzania tych samych posiłków codziennie, ale lubię eksperymenty kuchenne. Jeśli gdzieś jestem, tak jak mówiłyśmy przed chwilą o podróżach, jeśli gdzieś jestem i odkryję jakiś nowy smak, nową przyprawę, nową potrawę, natychmiast muszę to samo zrobić u siebie. Nie zawsze się udaje, eksperymenty czasem są wielokrotnie powtarzane, ale w końcu przynoszą efekty. Także przywiozłam z moich podróży wiele właśnie nowych całkiem dla mojej rodziny potraw. A z naszych rodzimych smaków piekę chleb na zakwasie. Nie kupuję chleba od 5 lat. Piekę wyłącznie taki prawdziwy na 4-letnim zakwasie razowy żytni chlebek.
Jeśli są Państwo ciekawi przepisów z kuchni pisarki, to jest to kolejny powód, by zajrzeć do jej książki.
Na kawę, frappé, który przepis przywiozłam z Grecji. To jest w ogóle bardzo ciekawa sprawa, bo ja ten przepis poznałam siedząc na kocyku na miejskiej plaży, takiej nieturystycznej, prawdziwej miejskiej plaży, gdzie przyszli Grecy, tak 3-4 pokolenia na jednym kocyku i nauczyłam się robić frappé od takiej starej Greczynki, która nie mówiła Po angielsku w ogóle. I ona mi pokazała, jak się robi frappé w warunkach polowych. Miała taki jakby słoiczek, shaker czy coś takiego, w którym potrząsała tę kawę. Kawa się pieniła, potem miała w osobnym termosie mleko, w osobnym termosie lód i tą kawą mnie poczęstowała. Ja po powrocie do domu spróbowałam zrobić, okazało się, że można, <laughs> w polskich warunkach też. I przepis na kawę frappé w książce jest może niedokładny, ale mniej więcej jak to się robi. Są też inne przepisy greckie. Greckie, bo Grecja jest moim ukochanym krajem.
Pisarka, podróżniczka, ale także osoba uzdolniona plastycznie.
No jeszcze jakiś czas temu to cały czas było wszystko pozostawione, wiane, mama to malowała, co wszystko w domu by było poustawiane, cokolwiek by stało, to było pomalowane. No, <laughs> ciężko było znaleźć coś, co nie było przyozdobione przez mamę.
To znaczy te plastyczne zdolności, one są różne, bo wiemy o dekupażu. Tak, prowadziłam w Centrum Kultury naszym kurs dekupaż. Wcześniej robiłam inne rzeczy. Wcześniej szyłam, malowałam pastelami, malowałam farbami witrażowymi. Szukałam jakby swojego czegoś, w czym nie tyle się sprawdzę, co sprawi mi największą satysfakcję. I tak właśnie stanęło na dekupażu, który odkryłam we Francji. Dostałam od pewnej francuskiej tacę i ja byłam zaskoczona, jak ona pięknie te kwiaty namalowała. I dopiero w Polsce odkryłam, że to jest dekupaż. Zaczęłam szperać w internecie, uczyć się. Nigdy nie byłam na żadnym kursie, bo nie było takiej możliwości. Pewnie bym poszła, gdyby był. Kiedy nauczyłam się na tyle, że umiałam coś tam już zrobić, zaproponowano mi, żebym poprowadziła kursy w Centrum Kultury. Prowadziłam je przez 3 lata. Poznałam przez to mnóstwo świetnych, fantastycznych kobiet, które były dla mnie, nie ukrywam, inspiracją podczas pisania książki.
Twórczyni powieści przyznaje, że od dawna nosiła się z zamiarem napisania książki.
Gdzieś tam zawsze w głowie siedziało mi, że napiszę kiedyś książkę, kiedy znajdzie się na to czas. Coś tam sobie wymyślałam, coś tam sobie zapisywałam, jakieś tam pomysły i przyszedł czas wolny, kiedy mogłam poświęcić się temu, żeby napisać wreszcie to, co siedzi mi w głowie. I napisałam.
A kiedy książka już powstała, była pewna, że chce, by trafiła na sklepowe półki. Pisałam książkę po to, żeby ją wydać. Czy jakiś konkretny cel? Czy to było sama chęć wydania po prostu książki, czy jakaś szczególna myśl, która ma być przekazana dla czytelnika?
Nie, oczywiście, że chciałam coś powiedzieć. Nie wydałam po to, żeby moja książka leżała, prawda, w księgarni, była tam z moim nazwiskiem na okładce, ale po to, żeby podzielić się czymś, co się działo w moim głowie z innymi kobietami, bo nie ukrywam, że książka jest dla kobiet, o kobietach i mam nadzieję, że mi się to udało.
Jak sprawdziliśmy, czytelnicy są zaciekawieni i zadowoleni z fabuły.
No, zakupiłam i zaczęłam czytać. Ale muszę powiedzieć, że po, no może nie powinno tego <laughs> mówić, po kilku stronach odłożyłam, bo stwierdziłam, że to jakaś tam, no kolejna tak książka, która no może na początku mało mnie zainteresowała, ale jak miałam chwilkę, kolejną wolną chwilkę, to zaczęłam właśnie czytać i jestem na 70. stronie. Co prawda z trudem, z żalem musiałam tak odłożyć, bo no czas mi nie pozwalał, ale po dzisiejszym spotkaniu, także jestem pewna, że wszystko odłożę i przeczytam, tak.
Jest niesamowita. Książka, mówię, tak sama okładka wskazuje, tutaj jest tak intrygująca, jak sama treść książki. W niej można tak naprawdę znaleźć wszystko. Wszystko to, o czym mówiła tutaj Renata. Cztery historie czterech różnych bardzo kobiet. Dużo jest też, mogę zdradzić, takich wątków, które na pewno zmuszą kobiety do tego, żeby pogrzebać trochę w internecie i pogrzebać trochę w słownikach. Także na pewno też jest rozwijająca. Dużo możemy powiedzieć o, tutaj dowiedzieć się przede wszystkim o frywolitkach, o dekupażu, właśnie o takim rękodziele, ale przede wszystkim jest to, myślę, że książka o życiu, o życiu kobiet.
Dodajmy, że krytycy literaccy także wysoko oceniają powieść, pisząc, że mimo wszystko Wiktoria jest zaprzeczeniem tego, że literatura kobieca musi być prosta i banalna. Chociaż pisarka dopiero co świętowała swój pisarski debiut, już zapowiada kolejną swoją powieść.
Książka jest właściwie gotowa. Teraz należy, że tak powiem, pozwolić jej dojrzeć, a potem musi zostać wydana.
Gratulujemy udanego debiutu i czekamy na kolejne powieści autorki. Oprócz tego życzymy Renacie Kosin powodzenia w dalszym rozwijaniu swoich pasji. Na zakończenie zapraszamy do obejrzenia trailera promującego Mimo wszystko Wiktoria autorstwa Zbigniewa Kozłowskiego.